Cześć, witajcie. Witam was w moim pierwszym filmiku z nowej serii Minecraft na serwerze. Jak widzicie, w tle jest nasz administrator, który mi pozwolił kręcić. No jest on dość fajny chłopak. Chłopak. Tak, ogólnie administracja jest bardzo miła. Tak. To co, wybierzmy się na surowcową. Tak, o, drugi administrator. Uuu. Tak, mm, dwóch admów, uuu, jeden i drugi. Tak, mm, sfailowałem przed chwilą, straciłem diakseku. No ale trudno. Mm. Okej, no tak, idziemy na surowcową. Mm, tylko żeby coś na mnie nie spadło. Przed chwilą wybuchało coś na mnie. No ludzie, ileż można czekać, aby mnie przyniosło na surowcową. Nie wiem, coś teraz mam straszne lagi. Um, chyba Fraps mi coś tam laguje ten internet. Ale najważniejsze, że Minecraft chodzi tak, jak chodzić ma. Um, mikrofon mam strasznie cichy, trzymam go przy samej buzi. To jest mikrofon stojący, to nie jest normalny na... E, to nie jest z słuchawkami. Um, zawiesiłem go po prostu na uchu i mam przy samej buzi. Jakoś mi się to udało, tylko nie mogę się ruszyć za bardzo. Jestem oparty o poduszkę. No i co? No i tyle. Muszę teraz sobie zrobić parę rzeczy. Na surowcowej poekspimy. Straciłem dziesięć leveli, bo padłem. Straciłem diakseku, no. No bardzo się no, bardzo się zdenerwowałem, ale ktoś mnie wspomógł, nie powiem kto. Dał mi zenchantowane E Q, nie pokażę wam go. E, nie pokażę, bo mnie, mi to zagrozi. No ale dobra. No więc tak. E, to jest to serwer na Minecrafta pirackiego. E, tak. Ja jestem... Ja mam akurat premium, prawda, lecz trzeba się tutaj rejestrować. Są tutaj pluginy na pracę, pluginy na sklepy. No to są jeszcze pluginy. Creeper nie robi żadnych szkód, nie wiem czy T N T, ale ja normalnie mam sąsiada samobójcę, ja się go boję. Bo nie wiem, czy T N T robi szkody, czy nie. On ma dach z T N T, no normalnie samobójca, a ja nie chcę zginąć. E, tak, prosimy o działki kit modów, moderatorów. O lol, odwrócone połączenie. Mm, to tak, logujemy się na serwer. Chocia, o nie, Fraps, głupi Fraps. Czyli co, będę musiał te filmy potem złączyć. No to ze dwóch.